To się cały czas nagrywa, to tylko z opóźnieniem parosekundowym, zanim pokażę, że jesteśmy.
No dobrze. To przepraszam.
Widzicie, technologia ciągle nas przerasta, ale z nią dzielnie, dzielnie walczymy.
A niby tacy młodzi.
Duchem na pewno.
Mhm.
Dzisiaj wracamy do tematów rysunkowych, komiksowych. Będziemy męczyć się z anatomią dłoni. Tak, nie jest to ani łatwy, ani prosty temat. A my go postaramy się tak przedstawić, żeby każdy był w stanie tą rękę narysować. Spotka nas to w wielu przypadkach. Będziemy rysować postać modela, poleżeć też możemy porysować. Gdzieś ta dłoń się będzie pojawiać. No i jak to narysować? Jest to, powiem Wam, ciężka sprawa, przynajmniej dla mnie. Każdy radzi sobie na własny sposób. Ja zawsze wzorem moich nauczycieli akademickich mówię obserwować naturę. I coś w tym jest, bo przecież dłonie zazwyczaj mamy. Jeżeli jesteśmy w stanie rysować, to pewnie większość z Was te dłonie ma. I możemy, no to jest najbliższy nam model, możemy go zobaczyć. Zaczniemy oczywiście od ćwiczeń wprowadzających. Jak widzicie, komiksy są z boku, więc będę coś tam prezentował, różne sposoby, łącznie z tymi, jak różnie komiksowo interpretuje się te dłonie. Dobra, zaczynamy od ćwiczenia bardzo prostego. A więc bierzemy sobie kartkę, bierzemy sobie własną dłoń. Emilka jest praworęczna, więc odrysowuję dłoń lewą. Ale to może być,
Jakbym w drugą stronę próbowała, to by mi wyszedł taki śmieszny kikut.
jak widzicie, rzecz banalna. Wszystkie 5 palców jest.
Jak nie jesteście pewni, to możecie policzyć. Ja chyba akurat wszystkie mam.
Czy macie 5 palców? Nawet za dużo nie mam do mówienia.
Staramy się odrysować dokładnie.
Rysujemy trochę z nadgarstkiem.
O!
Ok.
Nadgarstek mi się zeszczuplił. O.
Poprawione. Dobra, zobaczcie.
Dobra, nieważne.
Dłoń jest jak każdy widzi, tak jak koń w encyklopedii pierwszej polskiej.
Mamy 5 palców.
Tak. Ćwiczymy matematykę od razu. Liczymy do 5. I co dalej?
Możemy wziąć flomastry.
Zmieniamy nasze Z węgla przerzucamy się na flamastry. I pewnie Emilka ma tu jakiś tajny plan i będzie zaraz opowiadać więcej o tej dłoni. A ja wam
Jak sami widzimy, dłoń może się zginać. Palce nam się zginają. A to wszystko dzięki stawom. Teraz zaznaczymy na rysunku.
i ścięgną, i ścięgną. Dobra, zaczynamy od stawów.
Tak. Zaznaczymy wszystkie stawy, które mamy.
To się bardzo przydaje później przy rysunkach, dlatego że często się zdarza, że zginamy naszego modela bądź naszą postać w bardzo nietypowych pozach.
Dobrze zrobiłam.
Wyłamując gdzieś tam stawy, tworząc nowe. Zobaczcie. Różnymi kolorami zaznaczę poszczególne stawy, a wy sobie w tym czasie możecie pozginać własne ręce. Zresztą jest takie ćwiczenie dla rysowników, dla malarzy, dla osób, które pracują rękami. Rzeźbiarzy to może mniej dotyczy, dlatego że ci się rozgrzewają.
No i oczywiście nadgarstek.
Żebyście rozciągnęli sobie stawy, rozgrzali. Będzie się Wam łatwiej wtedy rysować. To, co zrobiła przed chwilą Miśka, zrób to powoli, czyli pokręciła nadgarstkiem, porozciągała, rozczapirzyła dłoń, wyciągnęła w ten sposób. Bo jak wszystkie czynności fizyczne, warto być rozgrzanym. Dobra. A ja tutaj gadam, a Miśka rysuje.
Zaznaczyła stawy.
Zaznaczyła stawy.
I paznokcie.
Każdy z nich ma swoją nazwę. W to już wnikać nie będziemy, chyba że bardzo będziecie chcieli, to się odezwijcie. Bo powiem Wam szczerze, kurs anatomii miałem już jakiś czas temu i nie pamiętam zwyczajnie. Medycy pewnie muszą się nauczyć tego na pamięć, myśmy tylko mieli wiedzieć, że są. Po 3 stawy w każdym palcu i nadgarstek. I tutaj
A śródręcze jest dosyć płaskie.
zginają nam się nasze palce. Ćwiczenie z ręką można zrobić na wiele różnych sposobów i zaprzyjaźnieni z nami Piki Robi na stronie Ministerstwa Komiksu, którą serdecznie polecamy, już proponowali ćwiczenie, żeby odrysować swoje dłonie.
Z dłońmi. Ja zaczęłam.
Miśka zaczęła, ale nie skończyła, zabrakło jej cierpliwości.
Nie skończyłam jeszcze.
Pokaż jeszcze.
I robiła postać z własnej dłoni. Czyli jeszcze raz, Ministerstwo Komiksu, a na czele go stoi dwóch wybitnych rysownik i scenarzysta, Pik i Robi.
Polecamy panów.
Tak. Spójrzcie jeszcze raz i możecie to sprawdzić na własnych dłoniach.
Czy wszystkie stawy są?
Trzy stawy, sprawdźcie, czy się zginają.
Ten niebieski to jest ten, fioletowy to ten, a ten różowy o, w tym miejscu się znajduje.
Ok, czyli się zgadza. Pamiętajcie, po co nam to? Po co nam takie proste ćwiczenie, zanim zaczniemy mówić, jak rysować dłoń? Żebyśmy wiedzieli, gdzie ta dłoń nasza się zgina. Pokażemy Wam teraz prosty sposób na narysowanie dłoni bez odrysowywania. Przydaje się to przy mniejszych formatach. Będziemy też próbować narysować na mniejszym formacie, bo my ułatwiamy sobie trochę zadanie i rysujemy duże te dłonie, a wiadomo, że w komiksie czasami w kadrze mamy malutkie przestrzenie i w związku z tym tam jest trudniej. My używamy tutaj węgla, to nie jest najlepsze do rysowania detali,
Ciężko go później zetrzeć, ale go widać na filmiku.
ale widać na filmie, a to jest dla nas ważne. Zobaczcie, co robi Miśka. Zaczęła od wyrysowania sobie śródręcza, które zaznaczyła owalem.
No, miało być kółko.
Ok, może być, że jest to kółko. A teraz rysuję jakieś bliżej nieokreślone prostokąty, które z czasem nabiorą kształtu palców. I zawsze jest problem z kciukiem. Zobaczcie, o ile z palcami łatwo sobie poradzić, bo rysujemy rozciągający się do dołu prostokąt, to kciuk ma tą wadę, że jest przeciwstawny, co nas wyróżnia jako małpy naczelne, czy w ogóle jako naczelne, o, szerzej, bo lemury też mają przeciwstawne kciuki. I inaczej go trochę rysujemy. Jesteś w stanie powiedzieć, bo ja się zagadałem, zagapiłem. Zobaczcie. Przede wszystkim łamiemy go w pewnym momencie. To jest istotne. Ta część.
Tak, tu jest ten staw, o którym wcześniej była mowa. Ten zaznaczony tutaj na fioletowo.
Jak przyjrzycie. Zobaczcie, jak przyjrzycie się, jak pracuje nasza ręka, odwróć ją, Zobaczcie, jak głęboko wchodzi palec. Tu zamykamy pięść i możemy położyć kciuk na niej. O, tu akurat zrobiłem odwrotnie.
Możemy zrobić.
Płasko. Płasko, żeby było to widać. Widzicie? I teraz ruch samym kciukiem. Kciuk jest przeciwstawny i on jest no, pewnym problemem przy rysowaniu, jeżeli nie upraszczamy rysunku. Dlatego, że musimy pamiętać o tym, że on się łamie, zgina i nawet jak rysujemy dłoń wyciągniętą, to on jest zawsze pod lekkim kątem. W dodatku mięsień, który tutaj wchodzi, jest też widoczny zazwyczaj na rysunku. O właśnie. Cały czas, jeżeli będzie taka potrzeba, poszukamy dla Was tablic anatomicznych z układem mięśni i z ich nazwami, a na potrzeby rysunkowe po prostu warto zapamiętać, że coś takiego tam mamy. Tutaj, jak widzicie, cały czas poruszamy się wokół anatomii ludzkiej. Będzie ona dotyczyła także małp naczelnych oraz postaci zwierzęcych, którym nadamy cechy ludzkie. Jakby świat anatomii innych zwierząt to jest zupełnie inna bajka. I może jak kwarantanna potrwa dłużej, spróbujemy do tego nawiązać i spróbujemy zrobić na ten temat lekcję. Ale dzisiaj skupiamy się na tym, co mamy najbliżej i na najbardziej znanym nam świecie, czyli mówimy o ludziach. Zobaczcie, to jest bardzo też prosta rzecz do narysowania, w ten sposób przynajmniej. Czyli jeszcze raz owal, kilka prostokątów rozszerzających się u dołu i dwa prostokąty tutaj, które tworzą nam kciuk. Mamy dłoń. W naszej głowie ten obraz tworzy dłoń. Dobra, Miśka rysuje, ja dalej będę mówił. Często takim popełnianym błędem rysunkowym jest to, że nasze dłonie w naszym własnym odbiorze wydają nam się małe. Przepraszam.
Na zdrowie?
Jeszcze nie. Zbiera mi się na kichnięcie. Okej. Niestety zaczął się też sezon pylenia wszystkiego i już wszystko kwitnie i pyli, jakaś alergia mnie złapała. Ale wracam do <laughs> tematu. Nie swojego zdrowia, ale rąk. Nasze ręce są większe niż nam się wydaje. I jak rysujemy postać, zwracajmy na to uwagę, żebyśmy nie mieli małych łapek, tylko ręce są dość potężne. Dobra, Miśka rysuje, a ja coś chcę pokazać. Bo w sumie co to byłoby za bez pokazywania. W ręku trzymam, zaraz będę stąd pokazywał Wam z tego komiksu. Jest to Praga gada Wiechem 2. Świetny komiks Fundacji Animacja. Polecam odwiedzić i stronę, i zainteresować się projektem. Jest to jeden z ciekawszych projektów u nas. Są to zbiory komiksów na temat nieistniejącego właściwie już miasta Warszawy, Pragi dokładniej, czyli dzielnicy po drugiej stronie Wisły. A ten album akurat jeszcze był oparty o prozę Wiecha. Był to autor, który przez chwilę był także w Lublinie w czasie wojny, ale zasadniczo był związany z Warszawą i po wojnie był związany z Warszawą i opowiadał o losach. Dobra, trochę się zapętliłem i zagadałem, ale chcę Wam pokazać sposób... O, właśnie. Spójrzcie. Widzicie? Dość duże, wyraziste dłonie. No i ten kciuk, o którym myśmy tak tutaj wspominali. A rysunki są pana Sławomira Kiełbusa. Jeszcze raz pokazujemy. Spójrzcie, jak wygląda to w komiksie. Kreska karykaturalna, ale jak najbardziej poprawna. Tutaj zaczynamy następne ćwiczenie.
Ok. Dobra, Miśka, coś dwa słowa o tym ćwiczeniu. Będziemy próbować rysować dłoń. To <laughs> cały czas robimy.
Tak, tylko z tym razem z rozrysowaniem stawów.
Dobra. Czyli trochę powtarzamy to ćwiczenie, które robiliśmy na samym początku.
Tak, tylko w inny sposób.
Cały czas utrwalamy sobie.
Tak jak wcześniej. Mamy śródręcze, które jest okrągłe. Mamy jeden staw kciuk.
O!
Drugi staw.
A ja Wam pokażę dłoń w perspektywie. Tym razem rysunki pana Mirosława Urbaniaka. Ten sam album. Naprawdę warty nabycia. I tutaj mamy zaznaczone stawy. Zobaczcie, skóra na stawach zawsze jest taka przymarszczona. Tam mamy, nie wiem, najprościej mówiąc, trochę więcej, żeby można ją było pracować tymi stawami i stawy nie przebijały nam skóry. O! A tutaj w mistrzowskim ujęciu Sandovala mamy gwałtowną scenę. Przepraszam, przepraszam. Ale naprawdę lubię ten album, ekscytuję się trochę tym albumem.
Proszę.
Zobaczcie, tutaj są przerysowane te proporcje, przerysowane te dłonie, ale one też nadają charakter postaci. Więc jeszcze raz, Praga gada wiechem 2, wydanie Fundacja Animacja. A wydane było w roku ubiegłym, w 2019.
Dobra. To wrócimy do rysunku. W tym momencie mamy rozrysowane, tak bardzo umownie, stawy i kości. Te linie symbolizują paliczki, czyli te kostki, które tworzą nam dzięki kocie. Przepraszam, możesz się przesunąć. Odejdź, odejdź, odejdź. Siup, siup. Na czym to ja? A te kości, które właśnie tworzą nasze palce.
Naskoczyłaś na kościach.
O, te tutaj pomiędzy stawami. Teraz to wszystko będziemy ubierać w skórę. Jak widzimy, przy stawach nasze palce są grubsze.
Miśka tutaj obrysowuje tą dłoń. Zobaczcie, powstaje jej już kształt. Miejmy świadomość tego, jak przy każdym rysunku anatomicznym, że na kościach mamy mięśnie, ścięgna. Że na tym swoim szkielecie, tak jak rysowaliśmy postać w ruchu, oblekaliśmy ją, ubieraliśmy ją w mięśnie. One nie muszą być idealnie zaznaczone. Możemy już od razu zaznaczać, nie wiem, ubranie, zaznaczać tkankę tłuszczową i tak dalej. Natomiast musimy mieć świadomość, że nasze postacie to nie są patyczaki, tylko pełnowymiarowe postacie z krwi i kości. Miśka rysuje, patrząc też na swoją własną dłoń.
Zawsze jest łatwiej, jak możecie na coś patrzeć.
Obserwacje będziemy polecać cały czas i zawsze. To nie musi być studium akademickie, dlatego że komiks daje nam dużą swobodę, jeżeli chodzi o interpretację postaci, o interpretację ciała ludzkiego. Co więcej, jednym z wyróżników komiksu przez długi czas było to, że on był odrealniony, że on był karykaturalny, prześmiewczy. Jednak podkreślam, że warto znać anatomię, warto być poprawnym anatomicznie. I teraz się przyjrzyjcie. Miśka zaznaczyła stawy kości, śródręcze, nadgarstek. Patrząc cały czas na swoją dłoń, spróbujcie to ćwiczenie zrobić tak samo, to znaczy patrząc po prostu na dłoń, w tym sensie tak samo. I kiedy mamy świadomość już, że mamy te kości, że mamy stawy, że na kościach są mięśnie, ścięgna, spróbujemy Wam pokazać teraz, jak tylko tutaj Emilka skończy, w innych układach dłonie. Ja pokazywałem przed chwilą w komiksie, a my spróbujemy pokazać Wam, jak to narysować.
Bo na razie rysowaliśmy w taki bardzo prosty
Mamy tu jeszcze
sposób.
Mhm.
I to jest takie ćwiczenie, które po prostu trzeba zrobić. Ono może się wydawać nudne, nieciekawe. Po ciekawą zabawę z dłonią zapraszamy, jak będę się powtarzał, do Ministerstwa Komiksów, do Pika i Robiego. A my spróbujemy teraz pokazać Wam inne układy dłoni. Oczywiście możemy to robić patrząc się na nasze dłonie,
Zawsze są pod ręką.
a ewentualnie na dłonie kogoś innego. Ale warto też pamiętać o pewnych zasadach, choćby o tym, że najmniejszy nasz palec jest krótszy od palca wskazującego. Właśnie, weź jeszcze kartkę.
Mamy kartkę.
Ale z dłonią. Zapomnieliśmy o ważnej rzeczy. Posługujemy się pewnym językiem, natomiast nie może być to zrozumiałe. Każdy palec ma swoją nazwę.
Ale o tym chyba wiemy.
Tak, mamy kciuk.
No, mamy kciuk.
Piszemy ładnie kciuk.
Marker nawet.
Mamy palec wskazujący i nie jest on najdłuższym, ale jak złożymy dłoń, to nim zazwyczaj pokazujemy. Palec środkowy nic odkrywczego, bo jest on na środku. Palec serdeczny, zwany też obrączkowym. Zazwyczaj po prostu na nim nosimy obrączkę. Oraz palec mały, co też nie jest niczym odkrywczym, gdyż jest zazwyczaj najmniejszy. Dobra. To mając tą wiedzę, jeszcze raz, kciuk, palec wskazujący, palec środkowy, palec serdeczny oraz palec mały, możemy przystąpić do dalszego rysowania.
Dziękuję.
Nie wiem, na ile są to powszechnie używane ciągle nazwy i czy zwracamy na to uwagę. I teraz tak, mając dłoń w układzie wyciągnięty palec serdeczny, mały, a